Siema, siema, jestem DushiiMa, a to jest kolejny odcinek z Farmera. To co? Trzeba trochę zajęcia im powymyślać. Cel na dzisiaj to jest, muszę jeszcze właśnie wymyślić jakiś konkretniejszy cel im. O, nie wiem, co to znaczy. Wywalone, uczę się niemieckiego poprzez grę normalnie tako. Najlepsze, jak ja wchodzę dzisiaj, żeby sobie ten wczytać, a tam co się okazuje? Czarny ekran podczas wczytywania, w sensie tam drugie to okienko, żeby wczytać gierkę. Ja taki miałem, ja, dowalone, ale to na czuja poszedłem i na czuja wszedłem, więc jednak coś nie coś potrafię jednak. Dobra, cel to chyba nie wiem, dzisiaj zebrać jakieś plony i sprzedać je i zobaczyć, jaki będę mieć salto. Także jest cel, jest postanowienie. Tylko jeszcze nie wiem, może mleko, może w sumie właśnie, może ten krówkę ogarnę. Tego typu. Dobra, Hans, biegniemy do krowki. Jak będzie krowa po niemiecku? To będzie raczej owca. To mi wygląda na krowę, ale dobra, to nie wiem, co mogę zrobić, to też nie. Okej. O, mleken chyba. Dobra, doimy krówkę. I trzeba będzie sprzedać mleczko. Ciekawe, jak długo mu to zajmie. Jaka posłuszna krowa, co jest? Tak o, przychodzi na zawołanie, kurwa. Nawet nie musi jej wołać. O, żonka nie ma co robić. I cyk, zajęcie ma. Okej, bardzo ładnie chodzi ten Hans.
Nie no, faścior z niego. Jaką łapę ma wysportowaną. Jak trzyma to wiaderko stabilnie. O, ja chcę to zobaczyć. O kurde, nie zobaczyłem. Nie no, niezły wariat. Czyli widzę, że tutaj coś tu już mamy. Jest już trochę jajek. Dobra, Hans, jesteś od zwierząt. Jak tam co sobie radzi? A, bo ona ten chwasty usuwa. Tu, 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 tu. Aha, aha, no i git, git. A ty po co idziesz? Po jajka? A, po jajka idziesz, no dobra. Dobra, wariacie, idź po jajka. Nie no, full wypas, kurde. Automatyczne te drzwiczki. Tak o. O, ta nie ma co robić. Dawaj pola ogarniaj. Okej, tu jest ogarnięte. Trójeczka nieogarnięta. Hansik popitala z jajami. Chłop ma jaja, co nie? Haha, powiecie, bo ma jaja. <laughs> I ma jaja jeszcze w koszyku. Nie no, poczucie humoru. Top, top. Dobra, Hans, co ty możesz tu jeszcze ogarniać? Tutaj nic. Też nic. Dobra, czyli co? Tutaj musisz iść. Okej, to zapraszam. To dawaj mój kapust. A nie, to jest sałata chyba. A psy to mają chillowo. Tylko zeszczekają i ten, biegają po podwórku. No, trochę te drzewa kanciaście to wyglądają, trochę, trochę. O, super! Dalej nie buja, o co chodzi. No, to jest taka chillowa seria. Jak sobie można pooglądać, jak się gra. W sumie sam jestem widzem tej gry. Tak na dobrą sprawę. Bo to trochę taki kliker chyba jest.
Aha. Z jednej strony sadziłem, a z drugiej przekopywałem się od początku. No spoko, spoko, może być. Sprawnie mi to idzie. Ale chillera. Dobra, zobacz, czy tam już się coś ogarnęło. Ty, ziomeczku. A, to jest podlewanie, no dobra. A jak to wygląda? Okej, czegoś tu brakuje. Mhm, tu wszystko. Tutaj też, tutaj też. Tutaj też, tutaj też, też. I tu też. Dobra. Wszystko już jest ogarnięte na farmie, czyli pora iść sprzedać plony, czyli cel odcinka w sumie. W sumie szybko poszło. Możliwe, że dlatego, że w pierwszym odcinku już tam było coś niecoś jednak ogarnięte. Kaufen będzie sprzedaż, Kaufen będzie sprzedaż pewnie. Tak, zgadza się. Okej. Okej, czyli sprzedałem to. Co?
Okej, nie wiem, o co chodzi. Wy jesteście drodzy, więc was nie chcę. O kurde, ale bym odwalił prawie. Dobra, z tymi rzeczami bym się nie bawił. Bo te zwierzęta posprzedaję w końcu. No dobra, trzeba wrócić na farmę i farmić. Nie muszę postudiować chyba, żeby kurde nie sprzedać tych zwierząt, bo dopiero będzie lipa je odkupić. Zobaczmy, co ja tu mogę. Oho, coś się wydarzyło. A, gotowe zbiorę. No dobra, czyli cel już jest spełniony. Kitówka. A, ja urzeźniam glebę. Coś to zmieniło? A jak wezmę tak? Hehe, upsik. Okej, chyba się coś poprawiło. Łatwo, łatwo, S, S. No i dobra, to zbierzmy chociaż te plony. Nie, no nie, źle to idzie. I to od razu twerki idą. Czekaj, jak to poruszać, a tak. Ale creepy było, jak to się tak spojrzały.
Dobra, Hans do zwierząt. No dobra, zwierzęta nic nie chcą, to trudno. I rzucę sałatą taką. A no ładnie, ładnie. Uch, chwasty jakie tu wyszły. No cóż, dobra. Powiem wam tak, widzowie. Tutaj już przez jakiś czas się nic nie wydarzy, więc ja może sobie pogram troszkę poza odcinkiem jeszcze, żeby tutaj trochę, nie wiem, coś tu podgonić, coś tu się wydarzyło ciekawszego. I nie wiem, dojdę może do jakiegoś etapu, że już będzie ten etap z traktorem, żeby przejść na jakąś większą skalę. Albo po prostu coś tu porozbudowuję, albo już dodam jakichś pracowników do jakiegoś takiego etapu. A co, za dzisiaj wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się, siemano.